Wszystkich, z tej strony Michu i w dzisiejszym odcinku będzie recenzja coolera AAB Cooling Super Silent P1 PWM, który został mi udostępniony właśnie przez firmę AAB do testów, za co bardzo dziękuję. Cooler prezentuje się właśnie tak, jak już widzicie, jest on zamontowany w moim komputerze. Wszystko było w rozpakowaniu wcześniej, we wcześniejszym filmie, tak? Także tak, jeszcze na szybko omówię. Więc mamy wentylatorek AAB, który obraca się dosyć wolno, przez co jest cichy, jest naprawdę cichy. Niestety nie mam jak zmierzyć poziomu hałasu, który generuje, dlatego też mogę tylko powiedzieć, możecie mi wierzyć na słowo. Inne wentylatory są oczywiście na minimalnych obrotach, tak żeby mógł najbardziej usłyszeć właśnie to chłodzenie. Dwa heatpipe'y, oczywiście aluminiowe żeberka i w sumie to tyle, więc może przejdźmy teraz do testów praktycznych. Jesteśmy już na ekranie mojego monitora. Widzimy program RealTemp w wersji 3.70, pokazują temperaturę właśnie mojego procesora. Poszczególna temperatura dla wszystkich rdzeni, czyli dla pierwszego 37, dla drugiego 32, dla trzeciego 30, dla czwartego 38. Także temperatura w miarę, w idle oczywiście jest, bo otwarty z Google Chrome, OCCT i menedżer zadań oraz cała aplikacja, więc idealny idle do odwzorowania takich właśnie temperatur. Więc tak on się sprawuje właśnie bez obciążenia. Teraz przejdźmy do testów praktycznych. Czyli będzie to test OCCT przez 15 minut. Oczywiście. Więcej tutaj nie ma sensu, bo i tak wygrzeję go maksymalnie. Tutaj jeszcze ustawię sobie tak na szybko opcję. I zaraz zobaczymy. Dobra. Ok, to już mam ustawione, więc ustawię sobie jeszcze to. Real Tempa. Włączamy test i lecimy koksem, jak to się mówi. I dalej już po teście Wam pokażę, jak się zachowywał cooler właśnie po tych 15 minutach. Także test zakończony, właśnie tu widzimy po 15 minutach. Prezentuje się tak to następująco. Temperatury były takie. Maksymalna temperatura to 62 stopnie dla ostatniego rdzenia, minimalna to 58 dla pierwszego i drugiego rdzenia, w stresie oczywiście, i minimalne temperatury w idle, czyli 36, 30, 29 i 38 stopni. Przy czym chłodzenie w ogóle nie było hałaśliwe, co mogę potwierdzić właśnie tutaj, bo nie słyszałem jego wentylatora, także prawda, że jest ciche, to właśnie mają rację.
Widzimy oczywiście, że procesor był w trybie turbo, ponieważ podniosłem zegary do 2,9 GHz. Jak widzimy, włączył się tryb turbo i właśnie temperatury również wzrosły wtedy do 62 stopni. No i to by było na tyle w tym odcinku, także chłodzenie bardzo ciche i wydajne w miarę, bo jest to procesor oczywiście Intel Core i5 2300, jak widzimy. O, nie chcę złapać ostrości. Chwila. O, no nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie tak to właśnie wygląda. O, złapało mi właśnie Intel Core i5 2300, także tak to właśnie wygląda. No i to by było na tyle. Chłodzenie naprawdę, podsumowując tak, chłodzenie ciche, łatwo się go montuje, idealnie trzyma temperatury w stresie, jak dla takiego procesora, którego się nie podkręca, jest bardzo dobrze. TDP oczywiście procesor ma 95 W, więc idealnie trzyma właśnie temperaturę i jest bardzo ciche, także mogę z całym sercem go polecić. I dziękuję wszystkim za oglądanie oraz firmie AAB za wypożyczenie go mi do testu. Trzymajcie się, cześć.